Cześć, przychodzimy dzisiaj do Was z grą rozwojową od pana Piotra Dudzica. Tutaj mamy grę rozwojową od pierwszych dni życia do czwartego miesiąca. Dobra, sprawdźmy tą gierkę oraz Wam powiem, na czym polega. Dobrze, tutaj mamy karty rozłożone i tak, mamy wybrać po jednej karcie każdego koloru, wykonać ćwiczenie z dzieckiem zgodnie z opisem karty. Karty żółte zawierają również dodatkowo wskazówki. I tutaj mamy co, gdzie, jak, no i żółte tutaj na wskazówki. Dobra, wylosowaliśmy sobie karty już, sprawdzamy, co tam mamy. W zielonej tak, wyszło nam leżenie na brzuszku. Dobra. Na dywanie. Dobra. I tutaj mamy zabawy z małym lusterkiem. Oraz no tutaj żółty to jest ta wskazówka, tak? Mata zamiast bujaczka. Dobra, sprawdźmy. No, dawaj, kochanie. Robimy ćwiczonka. No. Dobra, zmieniliśmy sobie jeszcze pozycję i na boczku spróbujemy, bo leżeć na brzuszku to jej się dzisiaj nie chce jakoś. O, jaka piękna jestem. Jaka śliczna, no podoba się. Więc mamusie i tatusiowie, jeżeli chcecie fajnie spędzić czas ze swoim dzidziusiem, to mam dla Was tutaj kreatywne spędzanie czasu z Bobasem.